Homiletyka zajmuje się teorią i praktyką kaznodziejstwa, czyli jednej z podstawowych form komunikacji religijnej. Kazanie ukierunkowane jest na przekaz doktryny oraz kształtowanie postaw etycznych, a jego celem jest nie tylko pouczenie, lecz także duchowe umacnianie wspólnoty wiernych. W tradycji biblijnej kazanie ma charakter dydaktyczny, objaśnia zasady wiary i analizuje kwestie moralne. Klasycznym przykładem jest Kazanie na Górze, które w syntetyczny sposób przedstawia fundamentalne normy życia duchowego i etycznego. W późniejszych epokach kaznodziejstwo rozwijało się w różnych kierunkach. Szczególną rolę odgrywały kazania sejmowe Piotra Skargi, które pełniły funkcję nie tylko religijną, lecz także społeczną i polityczną. Były interpretacją bieżącej sytuacji państwa i miały mobilizować odbiorców do działań naprawczych. Kazanie, niezależnie od epoki, pozostaje narzędziem łączącym wymiar duchowy z praktycznym życiem wspólnoty, a homiletyka, nauką o jego formie i treści, ukazuje, jak słowo może kształtować wiarę i sumienia.